Kurde, nie mogę! Jest, idzie!
We are the champions, my friends.
Wojna! Tato, chowaj się, wojna! Wojna nadchodzi!
I ten tłusty bit, wesoły klimat, wesoły klimat, wesoły klimat.
Dzień dobry. Witamy w programie Twój Talent. A teraz chciałbym przedstawić Wam naszych szanownych jurorów. Ślepy kompozytor.
Dzień dobry, nazywam się Wiesław Rubik.
Ja umiem układać klaskać.
A ten szanowny pan występuje w reklamie cegieł.
Dzień dobry, nazywam się Chris Buster, jestem właśnie sławny z różnych firm, produkcji filmowych i ostatnio sensacyjnej reklamy cegieł.
A teraz zapraszamy pierwszego uczestnika, Zbyszka z Bogdańca.
Dzień dobry. Nazywam się Zbyszko i jestem z Bogdańca.
Czym się, chłopcze, interesujesz?
Interesuję się wieloma widowiskowymi sportami, takimi jak szachy, warcaby, ale moją główną pasją jest muzyka.
To możemy pójść.
Chciałbym wam zaprezentować utwór Czesława Niemena pod tytułem Nie ma rady na miłość.
A ja nawet poczekaj, chłopcze, bo to chyba nie Niemen śpiewał, ktoś inny.
Dobra, nieważne. No to zaczynamy. Nie ma rady na miłość, nie ma rady na miłość, nie ma, nie ma, kiedy spotkasz ją.
On już nie ma rady, nie ma rady na miłość wprost. Dziękuję.
Proszę kolego zacznij.
No cóż, ja czasami, jak jest mój kolega jest ślepy, to ja czasami chciałbym być głuchy, gdy słyszę takie wykonanie.
Moim zdaniem powinieneś występować w hojnu.
Dziękuję. Może przejdźmy na głosowanie.
No dobra, no nie wiem, ja... Z uwagi na to, że jesteś, no dobra, masz już tą szansę, tak.
Daj mi szansę. Jest, dzięki ci.
No weź się!
Jeszcze moje zdanie się liczy, ale ja tak samo jak mój kolega jestem za.
Jest.
Jeśli chcecie głosować na Zbyszka Powtańca, wyślijcie telegram o treści jest zajebisty. A teraz zapraszamy następnego uczestnika. Ignasia Gołąbka. Gdzie jesteś?
Moja kolej? Teraz? No.
Chłopiec z Czarnobyla.
Bardzo to przytulnie.
No jakiś jest chyba ofiara, jakiś wojen, trzęsień ziemi. Nie wiem, tak?
Witam.
Jak się nazywasz dziewczynko lub chłopczyku?
Ignaś Gołąbek.
To dziewczynka czy chłopczyk?
Czy gołąbek?
Czy ptaszek?
Chłopczyk.
Chłopczyk.
Mam dokładnie 12 lat. Urodziłem się na... Przykro mi to mówić, ale...
O, w Czarnobylu widzę, bo jesteś niedorozwinięty.
Nie. Psychiatryku.
No tak, następny idiota.
I
No zacząć się do rzeczy, ile będziesz wikła.
Czym się interesujesz, gówniarzu?
no tym, co się na pewno nie interesuje, bo jesteś ślepy. I ja
Na pyta ja znam same brzydkie słowa.
Ty, łazęgo, nie mądry.
zawsze chciałem grać w NBA i moje marzenie może się spełnić.
O, ty NBA, tak.
I teraz gram
NBA chcesz grać? Ty gówniarzu jeden?
cicho i teraz będę już wyzywał moje sztuczki.
Dawaj.
Tak.
I to będą właśnie te sztuczki.
Boże! Czy wiesz, do czego ta piłka służy?
A co on gra, bo nie widzę.
Nie wiem, też nie wiem. Ja widzę, ale nie wiem. Co ja mam powiedzieć? Co to? Nie wiem, położył sobie piłkę na głowie i
Tak.
no to tak każdy umie, ale myśli, że ma talent.
No, taki gówniarz.
O, zobacz.
Zagraj na
Nic tam nie
Czarno wyraz w głowie.
Dziękuję.
Nie ma za co.
To moim zdaniem.
No zacznij, kolego.
Nie bądź chłopcze durny. Idź do trumny.
Jezu. Widzę, że ty się lubisz sporty jakieś takie, że się ruszasz. Ale ja bym ci radził coś takiego typu szachy albo warcaby, żebyś sobie usiadł i sobie siedział.
Takie słowa zawsze mogą być dla mnie otuchą. Ja sobie zapamiętam to i w przyszłości będę wiedział, jakie popełniłem błędy.
Ale ja i tak uważam, że jesteś niedorozwinięty. I jestem na nie.
A ja za to jestem na tak, bo Bóg mnie tak samo nie obdarzył wszystkimi atutami, bo jestem ślepy i bardzo mi jest z tego powodu przykro. Więc jestem na tak.
No dobrze, więc jeden jest na tak, drugi jest na nie. Więc musimy to zrobić w staropolski sposób, czyli zagramy w papier, kamień i nożyce. Dawaj. To papier to jest takie, tak ręka otwarta, nożyce są te dwa palce, tak, o tak właśnie, a kamień to jak pięść. Rozumiesz, dobra. 3, 4. Dobra, odpadasz.
Żegnam się, będzie mi ciebie brakowało.
Ej, tam krowy doi.
A teraz zapraszamy na reklamę.
Chciałbym wam zaprezentować, moi drodzy, książkę dla niewidomych dzieci. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Panie, pobłogosław ten pokarm, który będziemy spożywali. To jest tylko fragment z tej pięknej książki, który może pocieszyć dużo niewidomych dzieci.
Ta cegła zmieniła moje życie na lepsze. Dzięki niej jestem szczęśliwy.
Just to cure it, 'cause I can't ignore it. If it's love, love makes me wanna turn around and face me But I don't know nothing about love.
Oto hipercegła trzeciej generacji. Proszę ją kupować. Przed użyciem proszę skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każde niewłaściwe użycie grozi zamrożeniem lub śmiercią.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?